Po co mu były te szczury?
Przeklęte szkodniki, lepiej byłoby to łopatą rozgnieść na miazgę albo wytruć, a nie.
Widziałeś, co potem z nimi robił?
Keira, co ty tu robisz?
Geralt, <laughs> ale mnie wystraszyłeś.
Ale nie! Czarownik mówi, przynieś mi szczurów i no zdrowe mają być, nie kotu z gardła wyłuskane.
To ten kaganek, który zabrałaś z kryjówki elfa? O co chodzi z tymi szczurami?
Nic ważnego, potem ci wyjaśnię. A teraz powiedz, co ci do mnie sprowadza?
Po co ci ten kaganek?
No przecież widziałeś. Umożliwia komunikowanie się z zagubionymi duszami.
Nie wiedziałem, że interesuje cię ten rodzaj magii.
Nie ma w tym nic złego.
A dlaczego elf obiecał ci kaganek?
To była wymiana. Potrzebował silnej magii, a wyczuł, że nie jestem zwykłą zaklinaczką kurzajek. Przyrządziłam mu miksturę opóźniającą degenerację tkanki nerwowej. Ten lek może na przykład powstrzymywać utratę pamięci.
Komu chciał to zaaplikować?
Nie powiedział.
O co chciałaś mnie prosić?
Chodzi o przeklętą wyspę na jeziorze Morzycko. Musiałeś o niej słyszeć. Wieśniacy ciągle gadają o upiorach, które ją nawiedzają. Podobno nikt stamtąd żywy nie wraca.
Co to za klątwa?
Właśnie nie wiem. Muszę ją zdjąć, a nie udało mi się nawet dotrzeć do jej źródła.
Ale chyba czegoś się dowiedziałaś.
Wiem, że klątwa łączy się jakoś z wieżą, w której po najeździe Nilfgaardu zamieszkał Wszerat, możnowładca tych ziem. We wsi mówią, że zdesperowani chłopi popłynęli na Kłomnicę prosić o jedzenie i doszło tam do jakiejś rzezi. Pomożesz mi zdjąć tę klątwę? Wiem, że jesteś w tym dobry.
Czemu ci na tym aż tak zależy?
Nie mnie zależy, tylko wieśniakom. Wyspę odczarujcie, pani! Wyście taka wielka czarownica! Nie dają mi spokoju.
No i? Miałem wrażenie, że niespecjalnie liczysz się z miejscowymi. Taka wielka czarownica.
Jeśli nie zdejmę klątwy z wyspy, mogą uznać, że nie aż taka wielka, żeby ryzykować i kryć ją przed łowcami czarownic.
Czyli chodzi o to, co chłopi o tobie myślą? Obchodzi cię to?
Chodzi o to, że... Słuchaj, nie po to zaszyłam się na tym odludziu, żeby dać się głupio złapać przez jakiegoś chama z żałobą za paznokciami.
Możnowładca kazał wymordować chłopów, którzy przypłynęli na wyspę?
We wsi mówią, że ich otruł.
Sympatyczny jegomość.
Nie znałam go, ale z tego, co mówił czarodziej z wyspy, nie wynikało, że Wszerat był aż takim okrutnikiem.
Mieszkał tam jakiś czarodziej? Znałaś go? Co się z nim stało?
Tak, byliśmy przyjaciółmi. On też zginął podczas tej masakry. Prawie nikt nie ocalał.
Dziwne, że ci, którym udało się uciec z wyspy, pomarli później w mękach. Ale to nie wyglądało na działanie trucizny.
Pomogę ci.
Wiedziałam, że ta sprawa cię zainteresuje. Oczywiście będziesz musiał popłynąć na Kłomnicę.
Od czego mam zacząć?
Trzeba nawiązać kontakt z duchami, które błąkają się po wyspie. Mogą wiedzieć coś, co pomoże nam dotrzeć do źródła klątwy.
Myślisz, że okażą się aż tak rozmowne?
Tak, jeśli weźmiesz ze sobą mój magiczny kaganek. Będziesz mógł go potem zatrzymać. Przekonasz się, że jest bardzo użyteczny.
Dlaczego nie możesz popłynąć ze mną?
Raz próbowałam wybrać się na Kłomnicę, ale magiczne oddziaływanie klątwy było zbyt silne. Myślałam, że rozsadzi mi głowę.
I dlatego wysyłasz tam mnie.
Tobie po prostu zadrga medalion, a mnie poszła krew z nosa. W Aretuzie szkolono mnie do wyczuwania najsubtelniejszych przejawów magii, a to było jak uderzenie cepem.
Przestań. Przede mną nie musisz się tłumaczyć.
Możesz użyć mojej łódki. Zacumowałam ją przy brzegu koło wioski i pewnie dalej tam jest. O ile nie zgniło jak wszystko tutaj.
Jak działa ten kaganek? Potrzeba jakichś szczególnych magicznych zdolności, żeby go użyć?
Nie, wystarczy postawić kaganek w miejscu, gdzie leżą kości i słuchać szepty. Tylko nie zawsze jest to przyjemne doświadczenie.
Wyobrażam sobie. Opowiem ci potem wszystko, pomijając drastyczne szczegóły.
<laughs> Nie będziesz musiał mi nic opowiadać. Dam ci ksenoglos, dzięki któremu będziemy mogli się kontaktować na odległość. Opowiesz mi, co widzisz, a ja będę mogła cię poinstruować, co robić dalej i czego szukać.
Nigdy nie słyszałem o ksenoglozach.
Działają tak samo jak megaskop, ale są o wiele bardziej poręczne. Myśl o tym po prostu jak o magicznym, gadającym pudełku.
Trudno jest je skonstruować?
Bardzo trudno. Dlatego są takie rzadkie. Ja na pewno nie umiałabym czegoś takiego zrobić.
Czyli nie ma szans, żeby ksenoglozy upowszechniły się wśród czarodziejów.
Najmniejszych.
Skąd masz ten ksenoglos?
Znalazłam go w kopalni razem z kagankiem. Najpierw myślałam, że to jakaś część kaganka i dopiero później zorientowałam się, co mi wpadło w ręce.
Czyli należał do tego elfiego czarodzieja.
Tak, nawet nie wiedziałam, że elfy też ich używają.
Czy jest coś jeszcze, o czym powinienem wiedzieć, zanim się tam wybiorę?
Nie, to wszystko. Idź już, bo jestem ciekawa, co odkryjesz na Kłomnicy. Tylko koniecznie wróć do mnie potem. I Geralt?
Mhm.
Dziękuję. Geralt, słyszysz mnie? Jak ci idzie?
Dopływam do brzegu.
To świetnie, odezwę się niedługo.
Czekaj, czy ja mogę cię wywołać przez ksenoglos, czy to działa tylko w jedną stronę?
Tylko w jedną. Będziesz musiał zdać się na moją kobiecą intuicję.
Na co?
Kobiecą intuicję!
Świetnie.
Geralt! Jesteś już na wyspie? Ksenoglos działa? Halo, słyszysz mnie?
Co? Nie rozumiem. Już się popsuło. Wytrzymają te zaklęcia.
Co? Są jakieś zakłócenia. Musisz być bardzo ostrożny.
Te zwłoki są dość świeże. Musieli tu przybyć na długo po śmierci dziedzica. Spróbuję użyć kaganka od Keiry.
Zwiedzieli się, nie wpuszczą Grahama.
Cicho, głupi. Jak będziesz tak głośno dziobem kłapać, to się sam dziedzic zorientuje.
A gdzie tam? On sobie siedzi na puchowych kołdrach, mięsem się obżera i ani mu do głowy przyjdzie, że zaraz pasy z niego będą trzeć.
Droga wolna, ludziska! Na nich! Miłko, uchodzić trzeba! No, co żywo! Miłko? Miłko, co ci?
Nie wiem. Gorąco. Pali.
Co? Nie, nie podchodź!
Nie zostawiaj mnie.
Zostawili nas, patrza, i wszyscy odpłynęli.
No to wpław nam trzeba. Chodź.
Nie, nie zostawię tu przecież tego wszystkiego! Płyń sam i jak ci się uda, weź łódkę i wróć po mnie.
Co ma się nie udać? Ani się obejrzysz, a będę z powrotem.
Roi się tu od szczurów, żywych jest prawie tyle samo co martwych. Myślę, że z głodu jedzą...
Geralt, przestań! Nie musisz mi o tym tak dokładnie opowiadać.
Nie wygląda na to, żeby ci chłopi zamierzali grzecznie prosić o cokolwiek. Ślady krwi. Tu musiało zginąć wielu ludzi.
Gdzie szlachcic? A tu leży sobie cichutko z łbem rozwalonym jak przegniła dynia. We własnej krwi i gównie się tapla. Zupełnie jak chłopa, niewielkie panisko.
Za szybko go zabili, za lekko miał śmierć.
To jeszcze nie koniec. Są jeszcze jego synowie. Jest córka. Idziemy na szczyt wieży.
Nie zaczynaj znowu, Anabel. Zajmij ty się lepiej wyszywaniem, a nie susz mi głowy o durnych chłopów. Zawrócił ci w głowie ten prostak i teraz ci się zdaje, że oni wszyscy tacy dworni jak Graham.
Panie, chłopi wdarli się do wieży!
Tyle złota. Umarlakom już się przecie nie przyda. Aż dziw, że to wszystko jeszcze tu leży. Tyle czasu po śmierci pana. Kto tu? Odezwij się. Jest tu kto? Kim jesteś?
Gdzie jesteś? Dotarłeś już do laboratorium na szczycie wieży?
Jestem na ostatnim piętrze, ale tu nie ma laboratorium.
W takim razie nie dotarłeś jeszcze na samą górę. Poszukaj jakiegoś przejścia.
Wygląda na laboratorium i to nieźle wyposażone. Eksperymenty na ludziach. Za czasów kapituły nie uszłoby mu to płazem.
Dlaczego mnie opuściłeś? Mówiłeś przecież, że mnie kochasz. Tak mi zimno. Dlaczego nikt po mnie nie przychodzi? Nie mogę stąd wyjść! Kim jesteś? Ty też chcesz mnie skrzywdzić?
Jestem wiedźminem. Chcę odczynić klątwę, która ciąży na wyspie. A ty kim jesteś? Inne duchy mnie nie widziały.
Ja jestem wyjątkowa. Zawsze byłam. Córka dziedzica, najpiękniejsza. Wszystkie te ziemie, jak okiem sięgnąć, należały do nas. Musieliśmy się schować w wieży czarodzieja, żeby przeczekać wojnę i trudne czasy. Ale to nie miało być na zawsze!
Kim był czarodziej, który tu mieszkał?
Miał na imię Aleksander. Nie znałam go dobrze. Cały czas siedział w tej wieży. Wiesz, on też nie żyje. Wszyscy umarli! Całe stosy trupów! A i tak jestem tu sama! Całkiem sama! Wszyscy mnie opuścili, nawet ten, który obiecał mi wieczną miłość. I ty też mnie zostawisz!
Jeśli uda mi się zdjąć klątwę, będziesz mogła stąd odejść. Opowiedz mi, co wydarzyło się w wieży. To prawda, że chłopi przypłynęli tu prosić o jedzenie?
Nie, oni chcieli kraść i zabijać. Myśleli, że my tu opływamy w bogactwa i śmiejemy się z ich niedoli. A przecież my też mieliśmy mało jedzenia. Za mało, żeby się podzielić. Wymordowali wszystkich. Słyszałam, jak mój ojciec krzyczy, ale czarodziej kazał mi nie wychodzić z ukrycia, nikomu nie otwierać. Dał mi eliksir, miałam go wypić, gdyby mnie znaleźli. Powiedział, że wszystko będzie dobrze.
Co to był za eliksir? Pamiętasz, jak pachniał, jak wyglądał?
Pamiętam tylko, że bałam się go wypić.
Nie ufałaś czarodziejowi?
We wsi mówili, że zajmował się chorobami, ale nie leczył ich, tylko wywoływał. Podobno wabił do wieży szczury i zarażał je katrioną.
To pewnie były tylko plotki, ale ja się bałam, tak potwornie się bałam. I wtedy usłyszałam głos mojego ukochanego Grahama. Wołał mnie. Otworzyłam mu, ale zanim weszli inni, rzucili się na mnie i...
Dlaczego twój ukochany cię nie obronił?
Było ich zbyt wielu. Krzyczał, żeby mnie zostawili w spokoju, ale oni się tylko śmiali.
Skrzywdzili cię?
Zaczęli szarpać na mnie suknię, trzymali za ręce. Udało mi się wyrwać i wypić eliksir, a potem... Nie pamiętam.
Tak umarłaś. To była trucizna.
Nie, obudziłam się. Było pusto i ciemno. Wszędzie biegały szczury, całe dziesiątki, setki, a ja nie mogłam się ruszyć.
To był eliksir nasenny i nie przestał jeszcze działać. Byłaś sparaliżowana.
Były wszędzie. Oblazły mnie jak robactwo. Twarz, ręce. Czułam, jak rozrywają mi skórę, wpełzają do brzucha. Rozszarpywały mnie na strzępy, a ja nawet nie mogłam krzyczeć. Czy nie dość wycierpiałam? Dlaczego nie mogę stąd odejść?
Nie byłaś ostatnią osobą, która umarła na tej wyspie. Znalazłem w wieży świeże zwłoki.
Tu jest niebezpiecznie. Nikt nie powinien przypływać na tę wyspę. Ja też chcę stąd odejść.
Wygląda na to, że tego człowieka zaatakował jakiś potwór. Całkiem niedawno. Co jeszcze mieszka w tej wieży?
Nie wiem. Tu jest pełno upiorów. Słyszę, jak szepczą po nocach.
Nie chodzi mi o duchy, tylko o potwora, który tu grasuje. Musiałaś się zorientować.
Nie wiem! Nic nie wiem! Czemu wypytujesz o takie rzeczy? Miałeś mnie uratować, a nie dręczyć!
Możesz się kontaktować z innymi upiorami na wyspie?
Nie, jestem tu całkiem sama. Inne duchy uciekają przede mną. Nie wiem czemu. Ty się mnie nie boisz, prawda?
Nie. Często mam do czynienia z duchami. Chociaż muszę przyznać, że ty jesteś inna. Jak mogę ci pomóc?
Więzi mnie klątwa zrodzona z nienawiści. Przełamać może ją tylko moc miłości, ale kto mógłby pokochać upiora?
A twój ukochany, o którym mówiłaś, czy on też nie żyje?
Graham? Nie, on żyje. Wiedziałabym, gdyby umarł, ale on mnie porzucił i uciekł. Zostawił mnie tu samą.
Może gdybyś mu wybaczyła, klątwa straciłaby moc. Myślę, że wtedy cała wyspa zostałaby oczyszczona. Kim jest twój ukochany? To syn jakiegoś szlachcica?
Nie, jest ubogim rybakiem. To dlatego mój ojciec nie chciał się zgodzić, żebyśmy byli razem.
Tak bardzo za nim tęsknię. Nocą podchodzę do brzegu wyspy i patrzę w kierunku wioski. Czy on jeszcze o mnie pamięta?
Na początku mówiłaś, że nie możesz wyjść z wieży.
Tak mówiłam? Musiało ci się wydawać.
Nie wydawało mi się.
Ja sama już nie wiem. To wszystko jest jak koszmarny sen.
Sądzę, że klątwa zogniskowana jest na tobie. Masz o wiele silniejszą aurę niż inne duchy na wyspie. Mój medalion drga od samego początku naszej rozmowy.
Nie wiem, o czym mówisz, ale ty pewnie znasz się na tym. Myślę, że masz rację. Czuję, że mój los jest związany z wyspą. Może dlatego, że byłam dziedziczką tych ziem.
Klątwa może opierać się na więzi krwi z ziemią. W takim razie, aby uwolnić wyspę, wystarczy, że pojednasz się z Grahamem.
Ja kochałam go i jestem gotowa mu wybaczyć, ale chcę się przekonać, że żałuję tego, co zrobił. Zanieś mu moje kości, niech mnie pochowa. To będzie nasze pożegnanie. Porozmawiasz z nim? Zrobisz to dla mnie?
Mam nadzieję, że będę mógł ci pomóc, ale na razie muszę się jeszcze tutaj rozejrzeć.
Co chcesz tu oglądać? W tej wieży są tylko kości i szczury. Nie zostawiaj mnie z nimi!
Wrócę po ciebie na pewno.
Dobrze, ale nie każ mi czekać zbyt długo.
Tych ludzi trzymano w klatkach, aż umarli. Psia krew, podła śmierć.
Niech to się wreszcie skończy.
Czego to bogaci nie wymyślą? Patrz, szczury w klatkach trzymają jak króliki.
Może by je wypuścić, bo jak tu zostaną, to z głodu zdechną.
A nie lepiej podpalić, żeby się wytraciły szczurzyska zawszone. Jeszcze przepłyną do wioski i szkody narobią.
Jak ci szczury przepłyną?
Oj, nie bój się, szczury to cwańsze są od ciebie.
One jakieś niemrawe, parchate czy co? Uch, jak cuchną.